Jeśli chcesz czuć się w płaszczu jak milion dolarów tej jesieni, zrób te dwie rzeczy. Znasz to uczucie, kiedy przychodzi moment wybrania idealnego płaszcza, a ty znowu nie wiesz, jaki wybrać, bo w każdym czujesz się źle, niekomfortowo i jest ci niewygodnie. A powodem, dla którego czujesz się źle, jest to, że za każdym razem kupujesz za mały rozmiar. A kupujesz za mały rozmiar dlatego, że myślisz, że w większym rozmiarze będziesz wyglądała jak w worku, a twoja sylwetka będzie bezkształtna. Dlatego to, co potrzebujesz zrobić, aby wyglądać jak milion dolarów tej jesieni, to wybrać płaszcz, który będzie lekko luźny, czyli rozmiar większy niż wybierasz standardowo. Dzięki temu będziesz czuła się komfortowo i będzie ci wygodnie. Nawet wtedy, kiedy będziesz miała pod spodem warstwy, na przykład marynarkę. Po drugie, potrzebujesz wybrać płaszcz z paskiem. Właśnie po to, abyś mogła zawsze dopasować go do swojej sylwetki w zależności od tego, ile warstw masz pod spodem. I dzięki temu kształty twojej sylwetki będą pięknie podkreślone. Będziesz wyglądała kobieco i elegancko, a efekt będzie jak milion dolarów. Bo różnica jest w tym, kiedy wybierzesz płaszcz, który jest za mały, ciągnie cię w ramionach, jest ci niekomfortowo, a tym, kiedy wybierzesz płaszcz lekko luźny z paskiem, pod który założysz marynarkę i efekt będzie niesamowity. Jeśli chcesz dobrać płaszcz, który będzie układał się na twojej sylwetce perfekcyjnie i pasował do ubrań, które już masz, wejść do sklepu i po raz pierwszy w życiu poczuć, że wszystko, co mierzysz, wygląda na tobie rewelacyjnie.
Napisz do mnie.
Zakupy i zarezerwuj swój termin na zakupy ze mną. Pospiesz się, bo terminy szybko znikają.